Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Okultystyczna cudzysłów podróż do wnętrza Ziemi. Materiał dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc zaczynamy. I według wielu twierdzeń z ostatnich dziesięcioleci we wnętrzu naszej planety istnieje świat nadprzyrodzonych istot, niesamowitych technologii i niewyjaśnionych zjawisk. Mity, cudzysłów, mityczny ląd wewnątrz naszej planety, jego nadprzyrodzone cywilizacje i tajemnica stojąca za całym tematem sięgają ponad pół wieku wstecz. Chociaż nie ma praktycznie żadnych podstaw do takich twierdzeń, legendy musiały gdzieś powstać. A co jeśli klasyczna cudzysłów podróż do wnętrza Ziemi Juliusza Verne'a jest prawdą, a gdzieś tam w dole jest zupełnie nowy świat czekający na odkrycie, miejsce, w którym w jakiś sposób żywe istoty zamieszkują głębiny naszej planety, miejsce, o którym starożytne kultury i cywilizacje wiedziały, że istniało lub nadal istnieje. A jeśli to prawda, Platon mówił nawet o mitycznym świecie wewnętrznym. Wspomniał, że niezwykle y, długie i wąskie tunele łączą cztery rogi naszej planety. Kiedy zostaną one ostatecznie połączone, Agartha stanie się y, magicznym władcą na tronie. Istnieje jednak wiele podobnych relacji w historii. Jeśli cofniemy się do pięćdziesiątego roku naszej ery, odkryjemy, że rzymski autor Pliniusz Starszy stwierdził, że starożytna cywilizacja Atlantów uciekła w Himalaje po katastrofalnych wydarzeniach, które dotknęły ich stolicę. Ostatecznie Atlantydzi zakopali się na naszej planecie, gdzie żyją do dziś, z dala od cudzysłów nowoczesnej cywilizacji. Jeśli jednak spojrzymy na dwudziesty i dwudziesty pierwszy wiek, odkryjemy wielu autorów, którzy przedstawili szokujące twierdzenia dotyczące teorii pustej Ziemi. Brytyjski fizyk Fedor Nevolin stał się sławny po zaproponowaniu nowej teorii dotyczącej narodzin naszej planety, sugerując, że Ziemia jest pusta i najprawdopodobniej ma mniejsze słońce w centrum. Mówi się, że energia słoneczna przedostaje się przez otwory w biegunach i gromadzi się w centrum, umożliwiając rozwój życia na naszej planecie. Ale być może najbardziej znane raporty, które cudzysłów oferują rozstrzygający dowód na istnienie świata wewnątrz naszej planety, pochodzą ze słynnych ekspedycji Bajda.
Książki takie jak cudzysłów World Behind the Poles autorstwa Amadeo Giovanni twierdziły, że Byrd nie, przy, nie przeleciał nad biegunem, ale przez duże dziury we wnętrzu Ziemi. Ray Palmer, który op-, opierał się głównie na książce Giovanniego, przedstawił swoją teorię w numerze swojego magazynu z grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku i otrzymał bardzo pozytywną reakcję opinii publicznej na swoje teorie i pomysły dotyczące teorii pustej Ziemi. Warto wspomnieć, że według Giovanniego i Palmera podczas jego rzekomego lotu nad biegunem północnym w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku admirał Byrd przekazał przez radio, że nie, nie widział pod y, sobą śniegu, ale ziemię z górami, lasami, roślinnością, jeziorami i rzekami, a w zaroślach dziwne zwierzę, które wyglądało jak mamut. Y, mówi się, że w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku po przeprowadzeniu ekspedycji na Antarktydę admirał Byrd oświadczył, że jego ekspedycja zbadała trzy tysiące siedemset kilometrów poza biegunem południowym, a na krótko przed śmiercią Byrd powiedział, że za biegunem znajduje się kraina, która jest cudzysłów zaczarowanym kontynentem na niebie, wieczną tajemnicą Ziemi. Według innych teorii kraina ta była legendarnym tęczowym miastem, domem dla legendarnej zaginionej cywilizacji. Jednak na długo przed tym, jak Byrd i inni mówili o świecie wewnątrz naszej planety, w starożytnych cywilizacjach istniały ustne i pisemne legendy sugerujące, że taka cudzysłów pustka może faktycznie istnieć wewnątrz naszej planety. Indianie Makusi to rdzenna ludność zamieszkująca region Amazonii w krajach takich jak Brazylia, Gujana i Wenezuela. Według ich legend są oni potomkami dzieci słońca, twórcami ognia i chorób oraz obrońcami cudzysłów wewnętrznej ziemi. Ich ustne legendy mówią o wejściu do ziemi. Od tysiąc dziewięćset siódmego roku Makusi wchodzili do pewnego rodzaju jaskini i podróżowali przez trzynaście do piętnastu dni, aż dotarli do wnętrza. Tam, cudzysłów, na drugim końcu świata, wewnątrz ziemi, żyją olbrzymy stworzenia o wysokości od trzech do czterech metrów.
Istnieją jednak inne cudzysłów historie, które opowiadają o podobnych wydarzeniach. Babiloński bohater Gilgamesz od, odwiedził swojego przodka Utania, Utania Piszta Tima, Utamia Szpitisztima mm, wewnątrz ziemi. W mitologii greckiej Orfeusz próbuje uratować Eurydytę z, z podziemnego piekła. Mówi się, że egipscy faraonowie komunikowali się ze światem podziemnym, do którego można było dotrzeć tajnymi tunelami w piramidach, a buddyści wierzyli i nadal wierzą, że miliony ludzi żyje w Agartha, podziemnym raju rządzonym przez króla świata. Skąd wzięły się te wszystkie legendy? Co ciekawe, w cudzysłów nowoczesnych czasach kilku interesujących autorów przedstawiło podobne twierdzenia. Na przykład Leonard Euler, genialny matematyczny, matematyczny, matematyk powinno być, z osiemnastego wieku, doszedł do wniosku, że Ziemia jest pusta, zawiera centralne słońce i jest zamieszkalna. Doktor Edmund Halley, odkrywca komety Halleya i królewski astronom Anglii, również uważał, że Ziemia była pusta w środku i miała trzy cudzysłów piętra. Ostatnie badania ujawniły interesujące szczegóły dotyczące wnętrza naszej planety. Według naukowców w płaszczu naszej planety znajduje się ogromny ocean wody. Sugerują oni, że ten ogromny zbiornik wody mógłby wypełnić oceany naszej planety nawet trzykrotnie. Naukowcy podkreślają również, że woda na powierzchni naszej planety nie pochodzi z kosmosu, ale z samej planety i jest częścią cudzysłów pełnego cyklu wodnego na planecie. Oprócz wody, którą znaleźliśmy we wnętrzu naszej planety, naukowcy odkryli cudzysłów nieznane źródło tlenu głęboko pod powierzchnią naszej planety. Odkrycie to wydaje się wskazywać na istnienie nieznanego wcześniej źródła tlenu, które prawdopodobnie znajduje się gdzieś w dolnym płaszczu naszej planety. Tajemnicze źródło tlenu jest tak potężne, że może wpływać na klimat naszej planety. Grupa badawcza kierowana przez doktor Elenę Bykową z Uniwersytetu na Bayreuth poinformowała o swoich odkryciach w czasopiśmie Nature Communication. Czy legendy to tylko legendy? Nie sądzę. Czasem legenda to może być prawda. Czy mity to tylko fikcyjne historie? A może jest jakaś, jakaś prawda w niezliczonych twierdzeniach wygłaszanych przez lata, że pod powierzchnią naszej planety znajduje się gigantyczny świat czekający na odkrycie. Też tak sądzę. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!